Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Gates of Hell. Słuchajcie, kontynuujemy kampanię rosyjską, dynamiczną. No i tak, słuchajcie, no cóż tu żeśmy ostatnio podziałali. Słuchajcie, ostatnio odblokowaliśmy sobie Su-76, zobaczymy, jak te działo samobieżne będzie sobie radzić. Widziałem, że komputer używa go jako, znaczy używa go do prowadzenia ognia pośredniego, tak więc jestem bardzo ciekaw, co się uda z niego tutaj wycisnąć. A więc no, mam nadzieję, że będzie fajnie się spisywać. No, oczywiście mamy nasze KW2, które robi niezłą robotę, jeśli chodzi o wsparcie piechoty przede wszystkim. Mamy tutaj troszkę moździerzy, troszkę artylerii, tak więc ciekawie. Myślę, że to się zapowiada. Dobra, czy ja coś tutaj jeszcze mogę? Mamy tu jakieś punkty badań? Mamy jeszcze dwa punkty badań. No i tak, myślę sobie, że będę chciał oczywiście ulepszać sobie KW. KW1, potem KW1S niezbyt mnie interesuje, powiem szczerze, ponieważ to jest taka wersja lżejsza tego normalnego KW1. KW1S on ma słabszy pancerz, troszkę inaczej wygląda jego wieża, jest bardziej zaokrąglona, no ale chodziło o to, żeby zwiększyć troszkę mobilność tych czołgów ciężkich sowieckich KW, tak więc no mało mnie on interesuje, ale słuchajcie, SUS 100, 152 to już jest coś, co jest naprawdę spoko. No a KW 85 to już będzie sztosik, że tak powiem, działo kaliber 85 mm. No więc no to już jest najbardziej przypominający tygrysa. Tygrysa, tak wiecie, w cudzysłowiu. Tygrysa model KW, w sensie no działo podobne. Tygrys 88 mm, to mamy 85. Opancerzenie także jest trochę podobne. Oczywiście KW jest troszkę słabiej opancerzony niż Tygrys. No ale jest to na pewno przeciwnik godny Tygrysa. Tutaj mamy później IS-1. W sumie dziwię się, że IS-1 tu jest. Znaczy IS-1 były bardzo, bardzo rzadkie, bo szybko się zorientowano, że te działo kalibru 85 mm jest niewystarczające. No i wprowadzono ISA 2 już z lepszym działem. To mamy wersję z 43, to mamy wersję z 44. No i zobaczymy, co z tego tutaj nam wyjdzie. Na razie punkty sobie zachowam, bo z miłą chęcią odblokowałbym sobie tutaj tę piątą falę ataku, tak więc, znaczy posiłków, to by było całkiem, całkiem, myślę, spoko.
No dobra, a tu jeszcze mamy piechotę nową do zagospodarowania, ale myślę, że no na razie mamy trochę dużo cięższego sprzętu i myślę, że na chwilę obecną nie wiem, czy to będzie mi jakoś mocno potrzebne. Zobaczymy, jak te Su-76 się spisze. Teraz mamy obronę, tak więc zobaczymy. Mamy dodatkowy punkt badań do zdobycia. A więc słuchajcie, startujmy. Okej, moi drodzy. Dobra. Więc cóż. Podsyłajmy tutaj nasze jednostki. Gdzie my się tu będziemy bronić? Mamy albo kawałek wiochy, albo tutaj okolice młynu. Te okolice młynu wyglądają dosyć ciekawie, bo myślę, że z tego punktu można byłoby spokojnie tą wioskę też i bronić. Już co, gotowy, dobra. No to podjedź no tu. Spoko. Dobra, tu mamy jeszcze snajpera. No i jedziemy. No, raz, raz, rozstawiać się. Ładnie.
Pytanie tylko, skąd będą atakować Niemcy? Przypuszczam, że stąd. Boże, ale przebija się TKW przez ten las. Ale strasznie dużo pali ten KW. Ale w Rosji to nigdy nie był problem. No, jedziemy. Dobra. Musimy się tu jak najszybciej przenieść. No cholera, z tego kierunku się ich nie spodziewałem.
К бою готов!
Co oni tu mają? KW1 się odezwał. Dostał, ładnie. O cholera. Straciliśmy moździerz.
Прямо по курсу вражеский танк!
A, SDKFZ dostał. Co tu się wydarzyło? Kurde.
Жду приказ. Я ног не чувствую. Артиллерийский залп! В укрытие!
Zbierać się stamtąd. Musimy odzyskać ten moździerz.
Готовы к бою. Да, товарищ командир.
Całkiem spoko. Ale walą. O fuck. No i to by było na tyle.
Fuck, ale walą.
К бою готов!
Dobra. Pięknie dostał. Wyjaśniony.
Да, командир.
Kurde. Musimy się wycofać.
Oż w dupę.
Нас тут скоро всех накроют, к чертовой матери!
Jak my tu żyjemy? Chyba całkiem znośnie. Wow! 105 walnęła. Fuck. Boże. Fuck, działo dostałem, no. No i do dupy.
Так точно.
Kurde, co tu się dzieje? No niedobrze, niedobrze.
Впереди пулемет противника! Слушаю! Нам здесь врач нужен! Нужна помощь! Так точно! Патроны давай! Все в укрытие! Перед нами танк!
Dobra, wygraliśmy, ale kurde, jakie straty. 38 ludzi żeśmy stracili. Ja pierdzielę! Jest coraz to trudniej, powiem wam. Mimo że sprzęt coraz to lepszy, ale naprawdę jest coraz to trudniej. Ach, dobra. Co myśmy tu utracili? Dobra, ten Su przetrwał. Jakoś, nie pytajcie jak. W ogóle go nie miałem okazji za bardzo wykorzystać. Teraz tak. Jedno działo nam rozwalili. Tak totalnie. Zobaczmy, co ja tutaj mogę zbadać. Ho, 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 ho. Nie wiem, czy masz sens iść tutaj w tą ciężką artylerię. Czy być może lepiej nie pójść od razu w lepsze czołgi. Na ile by mnie kosztowało, na to mnie nie stać niestety. Mam jakieś gwardyjskie jednostki, to mi na razie średnio potrzebne.
No nic, myślę, że trzeba po prostu rozwijać czołgi i tyle. To jest chyba jedyna sensowna rzecz, jaką można zrobić. Tutaj Katiusza. Katiusza by mi się mogła przydać. Aczkolwiek ciężko jest mi powiedzieć, jak będzie z jej z użyciem amunicji u niej. Bo to może być kosztowna zabawa. Może być, ale nie musi. Dobra. Spróbujemy sobie odblokować takie działa. Zobaczymy, jak one się będą spisywać. Tylko no 30 punktów. Ja pierdzielę, nie stać mnie na to, ej. Lekka przesada. Ale możemy sobie na przykład tego wymienić na wersję nieco lepiej opancerzoną. Ponieważ tutaj mamy... No to już jest 100 mm pancerz. A tutaj mieliśmy pancerz 75 mm, a więc no ta różnica będzie odczuwalna zapewne. Dobra. Mamy 4, 16. Tutaj moglibyśmy sobie wziąć to działo jedno. Tak, z czystej ciekawości zobaczyć, jak one będzie sobie radzić. 3. Za 3 punkty raczej nic nie kupimy i tak. To ja mam do dyspozycji 16 punktów. Straciłem też... Ile mamy moździerze? Mamy 3 moździerze. Myślę, że to spokojnie nam wystarczy. <laughs> Tu by szło coś dobrać. Szłoby coś tutaj dobrać. Tylko pytanie co? 16 punktów. No na przykład albo działo, albo oddział piechoty na przykład, którego tutaj byśmy nie mieli. Ale zostało mi jeszcze w takim razie 7 punktów. No i na przykład jeszcze jeden snajper. Ma to sens? Może ma to sens. Tutaj do dyspozycji mamy 6 punktów, co nam daje dodatkową po prostu ciężarówkę. Ciężarówek obecnie mamy 3, tak? Jedna, druga i trzecia. Myślę, że 3 ciężarówki nam spokojnie wystarczą. Jeśli chodzi o amunicję, przynajmniej na razie. I na tym poziomie trudności myślę, że nie powinno być z tym większych problemów. Dobrze. No ale to nie zmienia faktu, że ja tutaj jeszcze co nieco mogę dobrać.
Za 6. Na przykład CKM mógłbym dobrać, gdybym miał odblokowany. Ale czy jest mi on aż tak bardzo potrzebny? To bym polemizował. 3 to byśmy mieli. Bez sensu. Chciałem wziąć tą lepszą piechotę, ale widzę, że ja tutaj i tak, i tak mam ciasno. A to mamy 6 wolnego, tu mamy 3 wolnego, tu mamy 3 wolnego, tu mamy 1. Dobra, myślę, że to tak sobie to zostawimy na następny raz. W każdym bądź razie, słuchajcie, tutaj kończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dziękuję Wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się. Hej i do następnego. Na razie.